Ale ta myszka się zarąbiście świeci, Boże.
Kici, kici.
Kici, kici, taś, taś. Do psa, kurwa, do psa. Nie, do lwa, kurwa.
What? Co się, co się, co się stało?
Nic, mam wczytywanie.
Ale ja mam tak jakby ekran pomniejszony.
Ja, te, ja też tak mam cały czas.
<laughs> No jak, że tak na jakby na pół...
Tak.
Dlaczego? Co się dzieje?
Rozdzielczość B F
Co? A, już mam normalnie.
Hmm.
A co, o co tu chodzi? Jesteśmy we dwóch tylko. A, survive the... Aha, czyli jesteśmy jakimiś specjalsami chyba. What? What? Co to?
Co jest?
Tu wchodzą nam przeciwnicy ze z każdej strony. A ja się tak zastanawiam, co się w ogóle dzieje. Skąd?
Czekaj, tu nikogo nie ma?
Tu są chłopie. Jakieś gówniane karabiny.
Dobra, dwóch załatwionych. Dwóch nie żyje.
Tu ich słabo widać, mówiąc szczerze.
Dobra.
No już jest koniec.
Ty, ta broń fajna jest, mi się podoba.
Wow, no taka karabinek jakiś taki mały.
<gasps> Ty!
O, o, dobra.
Normalnie, normalnie.
Co?
Normalnie mnie wziął z noża.
O, potrafią.
Dobra, zdjąłem jednego. Nie ma innych. Dobra.
Gdzie my jesteśmy? W jakimś hotelu? O.
To jest fit garage.
Weź.
Dobra, załatwione.
Chłopie, dawaj, czas mi się kończy.
A właśnie, bo ty nie żyjesz.
No.
Mów, chłopie, mów, bo ja nie wiem. What the f... Weź tam, chodź tutaj, chodź tu, tu, chodź tu, tu, chodź tu. Ile masz czasu?
Bardzo mało, już musisz, już. Już, w tej chwili. Już zginąłem za praktycznie za sekundę.
Ja, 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 ja nie mogę nic zrobić.
Ja za sekundę już bym zginął.
Ja też bym zginął.
Dobra, <laughs> luzik.
No to...
Spoko oko.
No to co, multi? Nie, dobra.
Spoko oko, szybciutko to zrobimy. Wiesz, rach ciach ciach, babkę w piach. Chłopie, ja wykradłem teraz jakieś dane z komputera normalnie. Claymory mamy. A, latarkę się włącza T.
Mm.
Czemu wszystko jest niewyraźne? No dobra. Gościu wszedł i od razu uciekł z powrotem.
O Jezu.
Ale oślepia ta latarka.
No strasznie.
Ale dobre to jest. Takiego czegoś w Call of Duty w życiu nie było.
No nie.
A jednak ta gra jest stara już. To jest gdzieś tak M W trzy chyba, nie? Czy jakoś tak?
No. Coś tam desy.
O, dobra.
Ale damage to nie zadają.
No na hardzie gramy. Aha, dużo tych latarek tam. Ja po tych latarkach widzę, gdzie oni są. O, o.
O nie, tylko tam są.
Dobra. Dobra. Kwit. Kwit. Oni są jeszcze tam, w drugim budynku.
No tak.
Ja dopiero teraz zauważyłem. Czekaj, weź ich spróbuj pozabijać. To są jacyś snajperzy.
Nie widzę nikogo.
Teraz też już chyba wszystkich zabiliśmy.
Mhm.
Dobra. Tu jest amunicja, więc... Ja tej latarki wyłączam, bo jeszcze przez tą latarkę zobaczymy. Tutaj się przyda, bo jest ciemno.
Mhm.
Czemu mnie zepchnąłeś na dół? Ty idioto, ty!
Y ja?
Prawie mnie zabiło przez to. No a kto mnie wypchnął?
Nie, nie wiem.
Ja pierdzielę. Nawet spoko są te misje w koopie.
No.
Przeszedłeś w ogóle fabułę trójki kiedyś?
Mm.
Co?
Nie.
A czwórki?
Nie.
Czwórki ma taki wybór na końcu. Aha. W czwórce. Kto z twojej drużyny zginie?
Aha. A, tak, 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 pamiętam. Co?
Dawaj Mateusz, ja ginę.
No dobra. Kiełba?
Żadna kiełba, Mateusz, tylko graj teraz, a nie tam o jedzeniu musisz.
Co?
Chłopie, jedz póki możesz, bo już niedługo. Będziesz, chłopie, jakieś gówno same żar.
Mhm.
Jakaś maszynowa na podłodze leżała. Ale nie biorę. Ten, ta broń fajna jest.
Mhm.
Nikogo tu nie ma? Dziwne.
No okej.
Wow, nie dało się tego otworzyć. Musimy się tu bronić.
Gdzieś tutaj, tak?
Aha. Uhuhu. Nie zgiń tylko teraz.
Tu, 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 chodź, tu, chodź. Podejdź tutaj.
Dobra, tu jeden gościu idzie. O kurde, amunicja. Mały magazynek ma ta broń.
No właśnie, bardzo mało.
Za mały.
Dobra, zarąbiście, chyba koniec, co? Pali.
O, jest, ktoś to otworzył. Take position.
Tutaj?
No, dawaj.
A, ja mam na dół iść.
No. Chłopie, <laughs> to będzie <laughs> coś czuję ciężkie.
Mhm.
Jeszcze idziesz? O.
No.
Ja od góry idę. Dużo wrogów tu jest.
Tu też jest dużo wrogów.
Kurde. Ja ich praktycznie nie widzę. Tych wrogów. Oni są w jakiejś ciemności. Tutaj u góry. I z dołu jeszcze do mnie strzelają. No fajnie. Dobra, biegnę.
Dobra. Amunicja się przyda. Dużo ich jest jeszcze?
Nie wiem. Aha, ja nie mam amunicji w ogóle.
Tutaj u góry jest ammo.
O.
To weź z pistoletu strzelaj.
Będę musiał.
Już praktycznie ich nie ma. Dawaj, już jest pusto.
Przecież...
Tam jest ammo chyba. Zaraz za tym. Dobra, chyba go zabiłem. <clears throat> A jeszcze tam są, ja pierdzielę. Dobra, dobra misja taka biurowa.
No. Ty żyjesz?
Tak. Oh shit. Oj. Się cofnę po ammo.
Idę.
Weź tak głośno tego nie rób do tego mikrofonu.
Co?
No więc nosem pociągasz, z ze mną.
Wciągam kokainę.
Ale żeś chłopie powiedział. No, no, no.
Mm.
Lol.
Chodź tu.
Dobra, czysto jest. Czysto.
Tak nie ufam. Co?
Pozostali czyści.
Tak jest na tego. Ciepło. O, ga... Będzie win... nie myślę, winda jakaś.
Kopnąłeś w powietrzu, a nie drzwi, no ale dobra.
Dobra, bieg na sprincie, nie ma co. O, już jest garaż. O kurde, więcej.
Jakiś zapis jest? Tutaj jakiś...
Tutaj nie ma zapisów. Przecież.
A, fajnie.
Giniemy to giniemy. Nie pamiętasz? Za pierwszym razem jak to graliśmy, to no przecież te pierwsze misje. Ginęliśmy gdzieś pod koniec i trzeba było powtarzać. Przecież na tym, w M W dwa było tak samo na koopie.
W sumie nawet nie pamiętam.
Tu będą przeciwnicy, no tylko czekam aż wyjdą. Nie ma? Dziwne.
Przecież to cicho jest.
No. Uuu. Dawaj do samochodu. O shit, ja prowadzę. Nie.
Dobra, prowadź, pieprzyć.
Prowadzę. Ale nie wiem, gdzie mam jechać. Chłopie, jak to zginiemy teraz.
Tam masz punkt.
Aha.
No.
Um, luzik, strzelaj, chłopie, strzelaj. Czemu muza jakaś leci? What?
Dobra, ty jedź, nie przyjem.
Ja nie, ja nie wiem, gdzie mam jechać, chłopie.
Jedź, jedź, pierdziel to, jedź po prostu, jedź, jedź przed siebie, jedź przed siebie.
What? What the fuck?
Jedź przed siebie.
What?
Ale muzyka fajna.
<laughs> Chłopie, ja jechałem i chłopie wszystko wybuchało.
Co?
Co to było?
No, daj, no. Możesz dać.
A pierdziu.
Dobra misja, nie?
No to było spoko.
Dobra, to za multi, co dawaj. Te dwie na koniec.
A jeszcze chłopie ciągnie cię do multi.
Dobra.
Dobra, ale chłopie gramy, nie, niedługo gramy te, te dwie, bo trzeba skończyć zanim ten.
No bo chcę za... Nie, nie. Co niedługo gramy.
No w sensie za jakieś tam kilka dni.